Witam wszystkich. Mamy nadzieję, że zastaliśmy Was w dobrej formie i gotowych na kolejny temat na kanale aTech. Dzisiaj przyjrzymy się wynalazkowi, który może być zieloną rewolucją w produkcji energii oraz przenośnych technologii. Zespół amerykańskich naukowców opracował na Uniwersytecie Massachusetts urządzenie, które przetwarza pot naszego ciała w energię elektryczną. Ekologiczny i ekonomiczny proces może być stosowany jako opatrunek i może zasilać przenośne urządzenia, których używamy na co dzień. Czy chcesz więc się dowiedzieć, jak naładować swój smartfon za pomocą samego potu lub inne urządzenia? Usiądźcie wygodnie, a znajdziecie odpowiedź w tym filmie na kanale aTech. Już niedługo będziesz mógł zasilić swój podłączony zegarek, telefon komórkowy czy czujnik monitorujący stan zdrowia z samego potu. To nie scenariusz filmu science fiction, ale ostatnie odkrycia grupy badaczy z University of Massachusetts at Amherst. Zaprojektowali oni biofilm bakteryjny, który może przekształcić energię produkowaną przez nasz własny pot w energię elektryczną, a konkretnie energię wytwarzaną przez jego parowanie. Ta mikrobiologiczna bateria ze swoimi niewyczerpanymi zasobami będzie mogła zasilać wszelkiego rodzaju przenośne urządzenia elektroniczne. Dobry pot wystarczy więc do naładowania na przykład urządzeń elektromedycznych, telefonów, słuchawek i innych urządzeń Bluetooth. Dla niektórych będzie to dobra okazja do powrotu do sportu. W czasach, gdy obawy o środowisko naturalne ogarniają całą planetę, gdy tradycyjne źródła energii są na wyczerpaniu, ta innowacja jest rzeczywiście jak Mesjasz. Tym bardziej, że jednocześnie zapotrzebowanie na energię stale rośnie. Ten biofilm mikrobiologiczny jest ucieleśnieniem trzeźwości energetycznej, tak bardzo wychwalanej przez nasze rządy i odpowiada dokładnie na problemy, które dotyczą nas wszystkich. Xiaomeng Liu, jeden z twórców projektu i autor artykułu opublikowanego w wybitnym czasopiśmie naukowym Nature Communication, stawia sprawę jasno. Wyjaśnia, że jedną z głównych zalet jego wynalazku jest właśnie to, że jest to energia w stu procentach ekologiczna. To ważna cecha, gdy wiemy, że inne tak zwane zielone energie nie przechodzą testu dokładnego badania. Wolna od nietrwałych materiałów i pozbawiona toksycznych środków innowacja amerykańskich badaczy ma także inną ważną zaletę. Jest odpowiedzią na znany do tej pory problem przenośnych baterii. Są one kłopotliwe, często ciężkie, a przede wszystkim wymagają ciągłego ładowania. A powiedzmy sobie szczerze, nikt nie będzie żałował, że musi rozpaczliwie szukać gniazdka elektrycznego, by podłączyć ładowarkę do swojego telefonu. Jak wyjaśnia profesor inżynierii elektrycznej i komputerowej Yun Yao, kolejny współautor pracy, biofilm wyróżnia się także dyskrecją. Elastyczny i przezroczysty, mały i cienki, nosi się go jak plaster nałożony bezpośrednio na skórę.
Ponieważ skóra jest stale wilgotna, pozostaje jej tylko wykorzystywać wodę wytwarzaną naturalnie przez nasz pot i jego parowanie do ciągłej produkcji prądu. O ile jednak już wcześniej możliwe było wytwarzanie energii elektrycznej z wykorzystaniem energii obecnej w bakteriach, o tyle biofilm stworzony w laboratoriach UMass Amherst idzie dalej. Nawet rewolucjonizuje proces, oferując znacznie wydajniejsze rozwiązania, jak wyjaśnia Derek Lovley, profesor emeritus mikrobiologii na tej samej uczelni. Na czym więc polega proces będący sercem ich innowacji? Przede wszystkim nowy biofilm oferuje produkcję energii równą, jeśli nie większą, od tej uzyskiwanej przy użyciu grubszych warstw bakterii stosowanych zazwyczaj. Na dowód, pojedynczy arkusz o grubości czterdziestu mikrometrów może wytworzyć moc jednego mikrowata na centymetr kwadratowy. Ale prawdziwa nowość urządzenia polega na wykorzystaniu martwych bakterii. Biofilm jest wykonany z genetycznie zmodyfikowanej wersji Geobacter sulfurreducens. Mikroorganizm ten od dawna znany jest ze swojej zdolności do wydajnego i zrównoważonego wytwarzania energii elektrycznej. Został on wykorzystany w projektowaniu mikrobiologicznych ogniw paliwowych. Jednak aby to osiągnąć, mikroorganizm musiał być utrzymywany przy życiu poprzez ciągłe karmienie oraz opiekę. Wynalazek Lovleya i jego współpracowników rezygnuje z tych środków ostrożności, wykorzystując martwe bakterie. Było to możliwe dzięki wykorzystaniu sposobu dojrzewania Geobacter sulfurreducens. Bakteria ta rodzi się i rośnie w koloniach, które następnie są hodowane w delikatnych matach. Każdy z tych mikroorganizmów rozwija wzajemną zależność poprzez serię naturalnych nanowirów. Te maty martwych bakterii są następnie zbierane i grawerowane małymi obwodami za pomocą laserów. Te mikrokanały są przeznaczone do połączenia z wodą naszego ciała, aby wytworzyć autonomiczne napięcie elektryczne. Następnie umieszcza się je pomiędzy elektrodami siatkowymi i zamyka w miękkim, lepkim, oddychającym polimerze. To właśnie ten ostatni ulepszony bandaż, o którym wspominaliśmy na początku tego filmu, może być stosowany bezpośrednio na skórę. Jak podają autorzy w artykule Nature Communication, urządzenie utrzymuje produkcję energii w roztworze bogatym w jony potrzebne do przewodzenia prądu. Może być używane jako plaster na skórę, aby zbierać pot i wilgoć ze skóry. W ten sposób plaster jest w stanie stale dostarczać energię elektryczną do urządzenia do noszenia. Ci sami badacze porównują aplikację biofilmu na ciało do podłączania baterii do gniazdka elektrycznego. Twierdzą również, że aplikacja i kontakt ze skórą nie powodują żadnych podrażnień. Jednym z sekretów tego biofilmu jest wytwarzanie czystej, stałej i trwałej energii poprzez efekt hydrowoltażu. Geniusz jego twórców polega na tym, że w pełni wykorzystali zasoby energii słonecznej. Należy zauważyć, że połowa tej energii jest wykorzystywana do odparowania wody podczas kontaktu z ziemią. Ogromne i niewykorzystane źródło energii według profesora Yao.
Opierając się na tej zasadzie i ponieważ powierzchnia naszej skóry zawsze zawiera cienką warstwę potu, żywotność tego biofilmu wynosi sto procent. Można go przyczepić lub też podłączyć, aby stale przetwarzać energię zawartą w wyparowaniu naszego potu na energię elektryczną. Na dowód swojej skuteczności podczas pierwszych przeprowadzonych testów urządzenie było w stanie produkować energię przez osiemnaście godzin, tym samym wykazując swoją zdolność do zasilania małych urządzeń elektrycznych przez długi okres czasu. Ten biofilm nowej generacji nie przestaje nas zadziwiać, ponieważ nawet na nieowłosionej skórze udało mu się wygenerować godny uwagi prąd elektryczny. Wydajność, którą obiecuje rozwiązać oczywiste ograniczenia technologii. Nadzieje badaczy związane z ich wynalazkami są pod tym względem bardzo ambitne. Najpierw uzyskali przekonujące wyniki dotyczące produkcji prądu dla czujników medycznych, takich jak monitory serca czy też czujniki glukozy. A po tym, jak udało im się doprowadzić do funkcjonowania małych urządzeń elektronicznych, takich jak ekran L C D, pracują teraz nad rozwojem większych biofilmów. Ich celem jest stworzenie możliwości zasilania bardziej skomplikowanych urządzeń. A ty co o tym sądzisz? Czy sam uprawiasz sport i generujesz na tyle potu, aby móc zasilać urządzenia elektroniczne samym sobą? Daj znać w komentarzu, jakie jest twoje zdanie. Czy podobał Ci się nasz temat dnia? Jeśli tak, daj nam kciuka w górę. A żeby cieszyć się innymi ciekawymi treściami, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek powiadomień, aby być wśród pierwszych, którzy je zobaczą. Zapraszamy również do zostawienia nam sugestii dotyczących naszych kolejnych filmów i mamy nadzieję, że zobaczymy się wkrótce na aTech.